Ciąg dalszy nastąpi wkrótce. Kontynuujemy serię szczegółowych opowieści o różnych regionach północnego Cypru. Dziś chcemy zapoznać Was ze wschodnim wybrzeżem Kyrenii, które składa się z kilku spokojnych i przytulnych miejscowości. Zaczniemy nasze poznawanie od wioski Çatalköy, która znajduje się dziesięć minut jazdy od centrum miasta, a jej nazwa z tureckiego tłumaczy się jako Wioska Widelec. Miejscowi nazywają ją tak z powodu wąskich i krętych uliczek, na których panuje duszna atmosfera spokoju i cypryjskiego kolorytu. Ten region nosi ślady różnych epok, co potwierdza tradycyjny styl życia miejscowej ludności. Çatalköy rozciąga się szeroko wzdłuż górskiego grzbietu Kyrenii i wybrzeża Morza Śródziemnego. Ten region to wspaniały przykład typowej śródziemnomorskiej osady z centralnym placem, wybielonymi domami, sklepikami, tawernami, przyjaznymi mieszkańcami i zachwycającymi widokami. Zbliżając się do centrum miasta, napotykamy Danköy i Azanköy, kolejne bliskie sąsiedztwa Kyrenii, które znajdują się w bezpośredniej bliskości najbardziej romantycznego i najsłynniejszego na całym Cyprze rejonu Białej Południowej. Ten region jest znany z licznych sadów z drzewami oliwnymi, migdałowymi i cytrusowymi, które kwitną na przemian, zaczynając od wiosny. W tym regionie w rzeczywistości znajduje się cała, wszystkie niezbędne i potrzebne infrastruktura do naprawdę komfortowego i wygodnego życia. Supermarkety, plaże, sklepy, parki i wyposażone strefy piknikowe.
a także pięciogwiazdkowe hotele Elexus i Acapulco z kasynami i akwaparkami. W ostatnich latach w regionie powstały dwie nowe, znane na całym świecie uczelnie, Final University i British University of Nicosia, a także kilka wspaniałych i renomowanych prywatnych szkół Dua College, Nyorist College oraz Białopej School wraz z wieloma innymi instytucjami edukacyjnymi. Tutaj znajduje się najsłynniejsza brytyjska szkoła, English School of Kyrenia. Ponadto otwarto szpital Suat Günsela i Medical Port, dwie duże kliniki z najnowocześniejszym wyposażeniem i wykwalifikowanymi lekarzami. Obecność takiej infrastruktury sprawiła, że coraz więcej rodzin wybiera wschodnie wybrzeża Kyrenii na stałe miejsce zamieszkania. Aby nie zakłócać lokalnego kolorytu, władze zakazały budowy wieżowców w tych rejonach, dlatego tutaj spotkacie tylko zadbane kompleksy apartamentów i wolnostojące wille. Inwestorzy z różnych krajów świata również dostrzegli potencjał tego regionu. Wzdłuż głównej drogi regularnie pojawiają się nowe sklepy i restauracje, a na brzegu morza budowany jest nowy hotel Hilton z nowoczesnym pomostem dla jachtów. Wschodnia część Kyrenii doskonale nadaje się zarówno do stałego zamieszkania, jak i do inwestycji oraz spędzania wakacji. Przyjedźcie do nas na wycieczkę zapoznawczą i przekonajcie się o tym sami. A w naszych kolejnych przeglądach opowiemy Wam więcej o innych rejonach północnego Cypru. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych filmów o północnym Cyprze i odkrywajcie północny Cypr razem z firmą Leverage Investments.